Siemanko, siemanko, jestem <laughs> Prymas i ze mną jest...
Ej, tutaj, ale to jest Prymuś.
<laughs> Jest ze mną...
Prymusiem jesteś.
Nie, Airox Games, Dripster Games, on ma dwa teraz kanały i gramy na
A ty masz świetniejszy nazwy. Prymas 1, 2, 3, Prymas 3, 2, 1.
multiplayer. Gramy na multiplayer. Nie wiem, czy mam ten włączone Wi-Fi, no właśnie.
Ja mam.
Nie wiecie, jakie Wi-Fi mamy. No to się nie dowiedzie.
Ej, ja nie wziąłem shaderów, zapomniałem wziąć shadery, bo to mnie...
No to już nie wychodź, bo ja już wchodzę.
Dobra, to na następny odcinek ja będę miał shadery.
I chodź koło mnie bliżej.
Ale nie, bo będziesz się patrzył.
Ale nie rozumiesz, że wtedy cię nie słychać?
No i...
Dobra, Airox Games trochę będzie słabo słychać.
Dobra, tak o.
O, no, tak może być.
A ja będę do ciebie patrzył. No to no właśnie. No, dobra, jestem w tym teamie.
A mi się lokalizuje dalej. Halo?
Halo. O, jesteś!
A ja nie.
O, dobra, to...
<laughs> O, dobra, jestem. Ej, co to jest? What?
Ja już jadę.
O, wagonik. Jakie fajne.
Ja już jadę. Elo.
Ty, ej, jak to się wypełnia? Jak to się wypełnia?
Ja już jadę.
A jak to się wypełnia?
O co ci chodzi? Kaktus!
Paptus?
Tak, ty masz iść nie do mnie. Taka spostrzegawczość z mojej strony.
Ui, jedziemy. Tyn, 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 tyn.
Tylko nie do mnie.
Kaktus!
Wiem, mówiłem ci przecież. Debil.
I jak coś, to on ma mojego...
No nie! No dlaczego przyszłeś do mnie, debilu?
A co, nie miałem?
Tak, kurwa.
No dobra, no to uciekam.
1000 razy ci mówiłem.
No to pa, uciekam. Pa. A! Nie wiem, dlaczego mam od ciebie uciekać, ale dobra.
Bo jesteś głupi.
Ła! Nie!
Bo ty masz na tamtą stronę.
<laughs> Wagonik mi poleciał.
Bo ty masz...
O nie, ej, jak ja mam wejść?
Nie wiem.
<laughs>
Mam pomysł, mam pomysł. Chodź do mnie. Ja mam pomysł.
No ej, no, dejem.
Ale mam dobry pomysł.
Dobra.
Że cię zabiję na chwilę, co nie?
No.
I wtedy będziemy brali.
I już do ciebie jadę. Ej, ja chyba nie widzę twojego nika. Ej, ja nie widzę twojego nika.
Ja twojego też!
Ale fajne.
O, no fajne, fajne. Właśnie mówiłem już przed odcinkiem, że to jest głupie, bo próbowaliśmy to nagrać 1000 tysięcy razy.
No, no.
Ej, co? Jak mam zejść na dół? Ale nie dźwignę. Aha.
<laughs> To nic nie ma, tylko jest coś takiego.
Start.
Ej, dobra, ja już idę do ciebie.
Co ja muszę zrobić? Co ja muszę z tym zrobić?
Ja już idę do ciebie, dobra?
Nie do mojej strony.
No ale to gdzie mam iść?
No bo tam jest druga, nie widzisz?
Naprawdę?
Tak. I puszczam do ciebie wagonik.
Oj! Bo właśnie weszłem tam, gdzie nie trzeba, świetnie. Dobra, to widzowie, za chwilę się widzimy. Dobra, czyli jednak było dobrze. W ogóle zauważyłeś, że mamy włączonego spita?
No. Ale ja już nie mam trochę.
No to jedziemy!
Muszę wykorzystuję.
Kulce.
No nie. Wagoniki, a ja zaraz... No, ja zaraz umrę, stary, wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo nie jechałam wagonikiem i po prostu przeszłem, a tam nie można przejść normalnie. Jedź.
Jeszcze brakuje mi spodni.
Jest, dobra.
Spodnie.
Ja mam wszystko, ale jak tutaj mam zejść? Ale ten łuk jest strasznie dobry i to tego nim się bijemy. Mama do mnie dzwoni.
Asa.
Halo?
To chwilka, za chwilę się... Będę jakieś tam itemki wziąć. Dobra, wróciliśmy i Irox Games już powoli będzie wychodzić, ale za chwilę wróci.
Ale jak ja to mam zrobić?
Ale co?
No, żeby zejść.
No także zostawisz tu telefon.
Ale tutaj.
A no to... No to za chwilę... <laughs> Nie wiem zresztą. My sobie bierzemy od razu chlebek.
Mówi, a tak, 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 tak zrobimy. U, tam jest jeszcze coś.
No to mi niepotrzebne, kurczę. Daję. Dobra, chyba... Nie, jeszcze nie wziąłem łuku, tak? Wow.
To są dobre łuki, mówię.
Tak, wiem.
A no, ale jak ja tu mam zejść?
Moc, uderzenie i takie tam...
Jak ja tu mam zejść? Dobra, ja psuję mapę.
Co? Nie!
Tak. Nie, nie da się, jest zepsuta mapa, więc... A ja chyba wiem, o co chodzi. Aha.
O Boże, bierzemy tyle strzał.
Żeby dać na dół dźwignię. No, o to chodzi. <laughs> Ciekawe.
No, może o to. Ej, właśnie to się nagrywa?
Nie tak. Nie, nie, nie. Bo ja w ogóle włączyć.
Ale u mnie. Nagrywa, nagrywa. Dobra, bałem się, że już to koniec mój, że nie nagrywam tego. Jak się mam tam zejść?
Dobra, jesteś?
Ej, tu pisze po polsku start!
Mama to dzwoni, chwilę.
Ej, zauważyłeś? Tu wszystko jest polskie.
Dobra. Ja już jestem. Dobra.
Dobra, przez chwilę nie będzie Aeroxa, ale i nieważne. Wiecie co? Za chwilę się widzimy. Dobra, wróciliśmy, jest też już z nami Aerox Games i Drixer Games. Będę tak na niego mówił, bo ma dwa kanały. No i...
Prymas 3, 2, 1, Prymas 1, 2, 3.
No generalnie, no po prostu wyszło mi z serwera.
Więc postanowiłem, że za chwilę się No, tam jeden widz napisał, że chce kamerkę, ale to więcej widzów musi napisać.
Ja włącz kamerkę sobie. Tak, kurde, tak.
Zobacz kto? Pan Adam Wujek. Ej, co tam pisze?
Ale
Join the game. Nic? Join the game, co nie?
nie dołączył do gry.
Gdzie jestem? Ej, no chwila, gdzie ja jestem? What?
Ty zniszczyłeś mapę.
Nie kiedy? Skąd? I jak? Ej, dobra, nie, za chwilę się widzimy. Dobra, ziomeczki, wróciliśmy i mamy spawn pointa i musimy coś wszystko od nowa wziąć, więc znów się za chwilę widzimy. Dobra, wróciliśmy, ziomeczki, i nie działa.
Ja mam dobry pomysł.
No, były tam jakieś błędy świata i nie mogę otworzyć.
No bo ja wiem, co zrobić. Chwila. Chwila, poczekaj. Chwila, ja poczekaj, ja ci to zrobię. Chwila.
Ej, dobra, już nie, już jest.
Dobra.
Już sobie otwarłem. Co?
Nie jeszcze.
Aha, no. Więc siemanko, siemanko, jestem Prymas i dziś ze mną jest ten, który nie potrafi się przedstawić, czyli Irox Games, Drifter Games. I gramy na multiplayer PvP, to jest drugi odcinek, rozumiecie? Pierwszy raz gram multiplayer. Nagrywam zresztą multiplayer, bo już dużo razy grałem w multiplayer, ale nie nagrywałem, więc postanowiłem w końcu nagrać.
Zrobić swój pierwszy raz.
No, można powiedzieć, że to nie był pierwszy raz, bo miałem mało pamięci. Co się dzieje? Nie, nie wyłączyłem dźwięku. No, przepraszam, było coś słychać pewnie, nieważne. I ja tu trochę sobie popatrzyłem i tutaj wcisnąłem jakieś, nie wiem co to jest, door, a nie lore, w ogóle wcześniej powiedziałem. I tu jest lawa, co też przycisnąłem. I zauważyłem, że to otwiera jedno pomieszczenie, taki dwór.
Idź na dwór.
I jest dzień, tak! A była noc.
Idziesz i będziemy grać na PvP nauki.
Tak, tylko gdzie ty jesteś?
Gdzieś.
I czy to w ogóle się połącza?
Halo, gdzie jesteś? Na dworze?
Aha, a ty może wiesz, czym w ogóle się połączyliśmy?
Ja mam Wi-Fi chyba.
I patrzcie, posłuchajcie tego.
Tak, mam.
Teraz was zostawiam samego. Chwila, o, nie aż tak.
Ej no, halo.
Patrz, piszę A. Patrz, co wyjdzie. Mówi mi.
Jak? Jak ty?
Dobra, mówiło mi A, jak słyszeliście.
Ja też powiem. Teraz.
Ty chyba tam miałeś swoje wejście. Tylko gdzie ty jesteś?
Chwila.
Ej, podglądaj na moim telefonie. Ej, mów mi ciepło, zimno! O nie, ej, ja walnę... <gasps> Ogień! Ugasić ogień! Ugasiłem ogień, jak to możliwe? To w ogóle się nagrywa?
Ej, a mi jakoś nie działa. A nie, bo ty dasz spację, aha.
Dlaczego ty... Nie powiem, co napisałeś. Ej, pierwsze co? U, jakieś wielkie.
Teraz będzie działać?
Nie, dlatego, że ja w opcjach miałem. Ja miałem w opcjach coś takiego, audio i tam jest przełącz tekst na mowę, jeśli kto by chciał.
A jesteś na dworze? Jesteś na dworze?
Nie wiem.
No powiedz!
No tak!
Bo musimy zacząć grać.
Jest! Znaczy nie jestem! Otwieram jakieś drzwi, nie wiem, co to jest.
No, a mówię, a gdzie ty jesteś? A ja mówię,
A nie, dobra, już wiem, do czego są te drzwi. Ej, naprawdę nie widzimy swoich ników, to jest fajne.
mhm. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
A jesteś na dworze?
Tak.
Na pewno?
Ej, ale weź ścisz dźwięki. Widzisz mnie?
Nie, nie.
A widzisz strzały? Rzucam nimi.
Nie.
Jak to?
A ty widzisz to?
Co?
To? Jak się pali?
Nie. To jest dziwne.
Widzisz?
Nie.
No mów.
Nie widzę.
Widzisz strzały?
Nie. Nie.
Kłamiesz.
Nie widzę.
Na pewno. Kłamca.
Ja nie kłamię.
A teraz coś widzisz?
Ej, coś tam było, ale zgasnęło. Ej, to jest dziwne. Ej, poszłem do siebie. Teraz. Może jesteś u mnie. Może mnie... Ty mnie szpiegujesz, co? Gadaj, gdzie jesteś?
Nigdzie. Na dworze, tyle powiem.
Dobra, może cię znajdę.
A mam takie jedno tajne przejście, już jestem na dworze.
Mhm. Ja też mam fajne.
Widzisz mnie?
Nie, nie widzę.
Ale mi strasznie ladży.
Mi też.
Łaj, coś mi przyszło. Jakiś dealer, który mi tutaj gram z widzami, kurcem. Ale ze mną nie pogra, bo ja tutaj nagrywam, kurczę. I generalnie już...
Znalazłem coś!
Co?
Coś fajnego!
Ej, ja nie mogę chodzić po drabinie. Po tej, co ty próbowałeś.
Ja też nie mogę właśnie.
Ej, ale naprawdę, ej, ta drabina jest ten. Ja wiem, gdzie ty poszłeś. Do tego tajnego przejścia, co ja jeszcze pewnie odnalazłem. Widzisz strzałę, która leci?
Nie. Nie.
Poczekaj, teraz leci. Widziałeś?
Powiem ci coś. Jest tam wiele skrzynek, ale pustych.
Ha! Wiem, gdzie ty jesteś! W tej jaskini tam.
Nowe.
Ja tam byłem. I szukałem. Wiesz, że ja byłem u ciebie? W domu?
To nie fair. Oszukiwać.
Nie no, żartuję oczywiście. Widzę cię!
Staj tylko.
Ej, no nie, ej!
I teraz sprzątaj swoje jakby.
Ej, ale jak ty masz jak ty masz mnie na hita?
No bo to jest super Peru.
No nie! Ja cię, dobra, no to chyba jest koniec tego filmu.
Mówiłem ci. Kto wygrał?
Zrobimy...
Kto wygrał?
iRox Games! Piszcie brawo dla iRox Games! I za to dajcie łapkę w górę.
Chwila, stop, stop. Ej, jeszcze nie, jeszcze nie, nie, jeszcze nie.
Dobra, dobra. Ty chcesz mnie zabić, tak?
Nie.
To co?
Nie rób nic.
Dobra. Przecież ja właśnie... Brawo! Ja! Brawo! A! Ja!
<laughs> Już piszą, już piszą.
Ja!
Widzisz?
No, tak, widzę. To jest taki jeden nad iRox Games to pisze, widzę.
No.
Ale mi ladży, wiesz?
A ty nie widzisz.
Cześć!
Cześć.
A, nie! Ja nie mam łuku! Nie, nie mam łuku! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Powiedziałem, zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Ale ja już wygrałem.
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Idę się spalić w lawie najlepiej!
Ej.
Zginęłem!
Ej, dobra, ja wychodzę, wchodzimy na inny.
Dobra, to pa!